Cześć! W dzisiejszym odcinku chcę odczarować ekstrema funkcji uwikłanej. Pewnie na kolokwium albo egzaminie, jeżeli dostaniecie zadanie o treści wyznacz ekstrema funkcji uwikłanej, to możecie pomyśleć, że to jest coś kosmicznego do policzenia. Ja pokażę w tym odcinku, że wcale tak nie jest, że jest pewien schemat, zawsze postępujemy w ten sam sposób. Jeżeli się go nauczycie, to to zadanie na pewno napiszecie na maksa, o ile nie zrobicie jakiegoś błędu rachunkowego. Zanim przejdziemy do przykładu, musimy przebrnąć przez takie twierdzenie. Zobaczcie, o co w nim chodzi. Mamy funkcję uwikłaną y równa się y od x. Co to jest ta funkcja uwikłana? No zobaczcie, czasami jest tak, że mieliśmy na przykład funkcję, nie wiem, kwadratową x kwadrat minus 2x plus 1, czyli z lewej strony y, a z prawej strony x kwadrat minus 2x plus 1, czyli funkcja y od x, czyli moglibyśmy napisać, że to jest to y od x. Tak zdefiniowane. Ale czasami będzie na przykład takie równanie y kwadrat plus x razy y plus sinus y plus x równa się 0. I teraz z tego wzoru nie jesteśmy w stanie tej funkcji na razie rozwikłać i powiedzieć, to y jest równe ile? Ile jest równy ten y od x? Wtedy w takiej sytuacji mówimy, że jest to funkcja uwikłana, czyli to y to jest jakaś funkcja od x, ale my nie znamy wzoru na tą funkcję. To, co mamy tutaj z lewej strony, to właśnie będziemy określać tą funkcją f duże, f od xy, gdzie y to jest nasza funkcja uwikłana. I teraz zobaczcie, o co chodzi w tym twierdzeniu. W tym twierdzeniu chodzi o to, jeżeli ktoś poda nam równanie, które opisuje właśnie, że to jest jakaś funkcja od x, y, gdzie y traktujemy, że to jest funkcja od x, tylko jest to funkcja uwikłana, czyli nie dana takim wzorem wprost, jak ten pierwszy przykład, to mimo wszystko, mimo że nie jesteśmy w stanie wyliczyć tego, rozwikłać naszą funkcję na przykład, nie umiemy, to będziemy mogli o tej funkcji powiedzieć, czy ten y, ta funkcja y, czy ona ma ekstrema. I to będą właśnie ekstrema lokalne funkcji uwikłanej. I jak będziemy to sprawdzać? Po pierwsze, musimy mieć tą funkcję f duże. Tą funkcję f duże robimy tak, że przerzucamy wszystko na lewą stronę, tak żeby było to funkcja od x i od y równa się 0. Ta funkcja f musi mieć ciągłe pochodne cząstkowe rzędu drugiego, czyli musimy mieć możliwość zrobienia pochodnej cząstkowej po x, po y oraz pochodnych cząstkowych rzędu drugiego, czyli dwa razy po x, dwa razy po y i tą pochodną mieszaną po x i po y. Na to musimy zrobić w tym punkcie, w którym podejrzewamy, że jest jakieś ekstremum lokalne, czyli nas interesuje ten punkt podejrzany, podobnie jak było w ekstremach lokalnych funkcji Dwóch zmiennych na przykład. Czyli mamy punkt jakiś podejrzany x0, y0. Ja Wam zaraz pokażę, jak wyznaczyć z warunku koniecznego. I w otoczeniu tego punktu te pochodne cząstkowe po pierwsze istnieją i jeszcze w dodatku są ciągłe. Musi być spełniony warunek. F od x0, y0 jest równe 0, czyli pierwsze równanie to będzie zadane właśnie przez to równanie, gdzie ta funkcja f jest po lewej stronie, a po prawej stronie 0. Drugie równanie, które będziemy zawsze wypisywać, to jest przyrównujemy do zera pochodną cząstkową tego po x. Trzeci warunek. Policzymy też pochodną cząstkową po y, ale w przeciwieństwie do tego, co robiliśmy w poprzednim odcinku, czyli licząc pochodne, licząc ekstrema funkcji dwóch lub trzech zmiennych, tam robiliśmy tak, pochodna cząstkowa po x do zera, pochodna cząstkowa po y do zera. Tutaj tak nie robimy, tylko robimy pochodną cząstkową po x do zera, a pochodna cząstkowa po y nie może być równa 0. I zaraz zobaczycie dlaczego. Dlatego, że będziemy liczyć taki ułamek, gdzie na górze mamy minus pochodna cząstkowa rzędu drugiego dwa razy po x przez pochodną cząstkową rzędu pierwszego po y. Nie dzielimy przez 0, dlatego tutaj pojawia się ten warunek, że mianownik nie może się zerować. Dodatkowo nie może zerować się też licznik, czyli ten ułamek musi być różny od zera. I teraz, jeżeli spełnione są te 3, 1, 2, 3, 4 warunki, to funkcja uwikłana y równa się y od x, określona właśnie tym warunkiem f od x y równa się 0, ma w punkcie x0 ekstremum lokalne. I teraz już wiemy, że jest to ekstremum lokalne, teraz się zastanawiamy, no to w takim razie, jeśli to ekstremum jest, to czy jest to minimum, czy to jest maksimum. I to wszystko zależy od tego, jakiego znaku jest a. Jeśli a jest większe od zera, to będzie to minimum lokalne. Jeśli a będzie mniejsze od zera, to będzie maksimum lokalne. To jest, jak słyszycie tego pierwszy raz, to pewnie nic nie zrozumieliście. Ale wiecie co, dobra wiadomość jest taka, że jeżeli nie macie egzaminu z teorii, to w ogóle nie musicie tego rozumieć. Ważne, żebyście się nauczyli takiego schematu. Jak dostaniecie zadanie oblicz ekstremum funkcji uwikłanej, to będziecie wiedzieć, jakie kroki po kolei zrobić. To, że jest takie twierdzenie, to dobrze by było wiedzieć. Może nawet mieliście dowód tego twierdzenia. Natomiast my w tym odcinku skupiamy się nie na teorii, ale na praktyce, dlatego przejdziemy teraz do rozwiązania zadania, którego treść to jest znajdź ekstrema funkcji uwikłanej y równa się y od x. Zobaczcie. Mamy policzyć ekstrema funkcji uwikłanej y równa się y od x zadane takim równaniem. Po pierwsze, zróbmy sobie tą funkcję f od xy. Chcieliśmy, żeby wszystko było po lewej stronie równa się 0. I to jest pierwszy krok, który robimy. X kwadrat plus xy plus y kwadrat plus x minus y, przerzucam dwójkę na lewą stronę, równa się 0. Teraz to, co jest z lewej strony, oznaczam jako f od xy.
I to, co musi być spełnione, to warunek konieczny był taki, że f od xy musi być równe 0 oraz pochodna cząstkowa po x tej funkcji musi być równe 0. Taki układ rozwiążemy i stąd będziemy mieć punkty podejrzane. To jest pierwsze równanie. To teraz chcemy policzyć pochodną cząstkową po x naszej funkcji f. Czyli pochodna cząstkowa po x xy równa się. Patrzę na naszą funkcję f duże i x to jest nasza zmienna. Robimy pochodną cząstkową po x, czyli mamy 2x plus y. To jest stała, czyli pochodna z tego jest 0 i tutaj jest jeszcze plus 1. Czyli drugie równanie to będzie 2x plus y plus 1 i to równa się 0. I chcemy rozwiązać taki układ równań. To ja bym przekształciła sobie drugie równanie, wyznaczyłabym y stąd, czyli y równa się minus 2x minus 1. Przerzuciłam wszystko na prawą stronę i teraz wstawię to do pierwszego równania, czyli x kwadrat plus x razy ten y, czyli minus 2x minus 1, x razy y plus y kwadrat, czyli to do kwadratu, to od razu 4x kwadrat plus 4x plus 1 plus x minus y, czyli plus 2x plus 1 minus 2 równa się 0. Ja zachęcam Was do tego, żebyście sami rozwiązali ten układ równań i sprawdzimy sobie, czy mamy takie same punkty podejrzane. I ja lecę dalej. X kwadrat minus 2x kwadrat minus x plus 4x kwadrat plus 4x plus 1 plus x plus 2x plus 1 odjąć 2 równa się 0. I teraz lecimy. X kwadrat minus 2x kwadrat to jest minus x kwadrat plus 4x kwadrat to jest 3x kwadrat. Teraz x. Minus x plus 4x to jest plus 3x plus 4x plus 6x. I jeszcze mamy 2 minus 2, 0. Czyli to równa się 0. O, to szybko mi pójdzie. Wyciągnę przed nawias 3x i w nawiasie zostanie x plus 2 równa się 0. Czyli x równa się 0, x1 równa się 0 lub x2 równa się minus 2. Policzmy do tego y. Tutaj y1 dla x równego 0 to jest minus 1 i y2 dla x równego minus 2 to jest 4 odjąć 1, 3. Czyli mamy dwa takie podejrzane punkty, 0, minus 1 oraz minus 2, 3. Dobrze, ale my nie wiemy, czy w ogóle istnieje tutaj funkcja uwikłana. Dlatego był jeszcze jeden warunek, że pochodna cząstkowa po y Ma się w tym punkcie nie zerować. To było w punkcie x0, y0, x0, y0, to ja też tutaj wstawię x0, y0, że pochodna cząstkowa po y ma się nie zerować. Tu mam pochodną cząstkową po x, to liczę teraz pochodną cząstkową po y. Na razie tak dla jakiegokolwiek punktu x, y. Gdzie mam? Tu mam f od x, y, pochodną cząstkową po y, czyli x jest stałą, z tego pochodna po y to jest 0, z tego pochodna po y to jest x, plus 2y, 0, minus 1. I teraz sprawdzam dla tych dwóch punktów, jaka jest wartość tej pochodnej cząstkowej. Czyli w tym punkcie 0, minus 1 pochodna cząstkowa, czyli w miejsce x 0, w miejsce y minus 1 to jest minus 3, jest to różne od 0. I pochodna cząstkowa po y w tym drugim punkcie, może on odpadnie, zaraz sprawdzimy. Wstawiamy minus 2 plus 6 odjąć 1 to jest 3, różne od 0. Ok, czyli pochodna cząstkowa zarówno w tym pierwszym, jak i w drugim punkcie wyszła, po y wyszła różna od 0, czyli spełniony jest ten warunek. To teraz sprawdźmy, był jeszcze jeden warunek. To nasze a to jest minus pochodna cząstkowa funkcji f rzędu drugiego dwa razy po x w punkcie x0, y0 przez pochodną cząstkową po y. To pochodną cząstkową po y w punkcie, oczywiście tym podejrzanym x0, y0. Policzmy zatem pochodną cząstkową rzędu drugiego funkcji f. Tu była raz po x, to teraz pochodna cząstkowa rzędu drugiego po x, na razie w dowolnym x, y, jest równa 2. No zobaczcie, że wyszła nam stała, bez względu czy będziemy wstawiać pierwszy czy drugi punkt, ta pochodna cząstkowa będzie równa 2. I teraz, no to minus 2 przez minus trójkę czy trójkę, to na pewno będzie różne 0. Różne od zera, czyli już wiemy, że zarówno dla punktu 0, minus 1, jak i dla punktu minus 2, 3, to a jest różne od zera, czyli dla tych dwóch punktów funkcja uwikłana ma ekstremum. Tak? Czyli teraz może rozpatrzmy sobie osobno punkt, czyli 1. Sprawdzamy, co się dzieje w punkcie x1, y1, 0, minus 1. I w tym punkcie x1, y1, tak, f od 0 minus 1 jest równe 0. Pochodna cząstkowa w punkcie 0 minus 1, no zadbaliśmy o to, żeby właśnie była równa 0. Pochodna cząstkowa po y w punkcie 0 minus 1 policzyliśmy, że jest równa minus 3, czyli jest różna od zera, czyli spełniony jest ten warunek, a a tutaj jest równe minus 2 przez pochodna cząstkowa po y, czyli minus 2 przez minus 3, to jest 2 trzecie. Czyli tak, jest różna od zera, czyli ekstremum jest. Ekstremum jest. I teraz to a jest większe od zera. Stąd wynika, ponieważ a było większe od zera, że funkcja uwikłana y równa się y od x ma minimum lokalne w punkcie x1 równym, to x1 to było 0. To teraz dwójeczka, sprawdzamy ten drugi punkt minus 2, 3, czyli nasze x2, y2. I teraz zauważmy, że podobnie. Wartość funkcji w punkcie minus 2, 3 jest równa 0. No tak specjalnie ten punkt został wybrany, tak był liczony. Pochodna cząstkowa po x w punkcie minus 2, 3 też jest równe 0. Pochodna cząstkowa po y w punkcie minus 2, 3 jest równa, po y tutaj wyszło równe 3, co jest różne od 0. Dobrze, teraz ile jest równe a? A tutaj jest równe na górze minus 2, no bo tu mi wyszła stała ta druga pochodna cząstkowa rzędu drugiego po x, minus 2 przez pochodna po y to było 3, czyli minus 2 trzecie, co jest różne od zera, czyli stąd wiem, że ekstremum lokalne jest. Lokalne jest w tym punkcie, ale ponieważ to jest mniejsze od zera, to wiemy, że funkcja y równa się y od x, czyli nasza funkcja uwikłana, ma tutaj maksimum lokalne w punkcie x2 równe minus 2. Dobrze, i teraz jeżeli uważnie słuchaliście tego, co mówiłam przez ostatnie kilkanaście minut, to powinniście potrafić rozwiązać podobne zadania na kolokwium czy na egzaminie. Na pewno wiecie, jak takie zadanie zacząć, czyli jeżeli jest polecenie oblicz ekstrema funkcji uwikłanej, ekstrema lokalne funkcji uwikłanej, to wtedy robicie tak. Wszystko na lewą stronę równa się 0. To, co jest po lewej stronie, oznaczacie dużą literą F. I liczycie pochodne cząstkowe najpierw rzędu pierwszego tej funkcji. Tylko uwaga, pochodna cząstkowa po x musi się zerować i wtedy jak zepniemy taki układ równań, że funkcja f równa się 0 oraz pochodna cząstkowa po x równa się 0, to stąd dostaniemy punkty podejrzane, czyli takie, w których może być ekstremum. Później liczycie pochodną cząstkową tego, co było po lewej stronie, po y. I tutaj uwaga, jest zmiana, bo tutaj ta pochodna ma być różna od zera. Dlaczego ma być różna od zera? Bo my jej później potrzebujemy, żeby przez nią podzielić, a nie możemy dzielić przez 0. Dlatego w tym punkcie x0, y0, który jest podejrzany, pochodna cząstkowa po y musi być różna od zera. Później przechodzimy do policzenia a. A a to jest taki ułamek, gdzie na górze mamy minus pochodna cząstkowa rzędu drugiego dwa razy po x tego f, co był z lewej strony, przez pochodną cząstkową po y. Pamiętajcie, że robicie to tylko dla punktów podejrzanych, czyli dla tych punktów, które wyszły nam z tego układu równań. A tu będzie różnie, czasami w ogóle nie wyjdą punkty, czasami wyjdzie jeden, wtedy mamy mało liczenia. W tym przykładzie wyszły dwa punkty i okazało się, że w jednym jest minimum, a w drugim jest maksimum lokalne. A czasami ich wyjdzie bardzo, bardzo dużo. To jeżeli będziecie chcieli, żebym przeliczyła Wam jeszcze jakieś zadania z ekstremów funkcji uwikłanej, to dajcie mi znać, jakie tam macie przykłady, to nagramy kolejne odcinki.